Tak, i 40-calowa lufa do tego.
Tak, armata. Czekaj, bo ja mam latarkę pod czerwoną włączoną.
I po co?
Bo mogę.
Taką? A on tam bez noktowizji biega.
Ostatni pojemnik. Czekaj, ja sobie może kolimator założę, co?
Ale on tam nie założył kolimatora jeszcze.
Nie ma kolegi? Kolegi z BH? Bunkier chyba nieruszony, co? Tak słychać.
Chyba.
Skrzynka, skrzynka.
B.
Granat, co B? SKS. What? A to było...
O!
A tu nie było kiedyś tego? Skrzynki z...
Nie.
Tu gdzie ja pobiegłem?
Nie.
To gdzie ona była? Granat?
To co? Nurek?
Granat?
A on tam granat chce rzucić, ale komu?
Dobra. Skacz.
Drzwi są pozamykane.
Dziwne.
Otwierasz?
Co, ja otwieram ten granat?
Dobra. No, dawaj. O Jezu!
No.
<laughs> A, no zapomniałem, bo to ten.
Co ty zrobiłeś?
O, już wiedzą o nas. Bo w większości gier da się kurwa przytrzymać rzucenie. Ale tam otworzył, nie powiedział. A długo ten granat wybucha. Jeszcze jeden gdzieś tu z lewej biega.
Poszedłem sprawdzić schody.
Dobra.
Just fucking die. A co mam ci dać?
Ja do biura wlazłem. Idę zobaczyć, co tam w biurze jest. Ale faila zrobili z tym granatem. Kawa?
A no? <laughs> Się okazało, że oni włączyli team kill dla granatów, się wysadzili.
<laughs>
Ale tu dają u góry.
No. Jest cały bunkier nietknięty. Wszystko dla nas.
A tam się zaciął chłop. Krzyczy cały czas jedno i to samo. Schody są czyste. Yo, mamy. Yo, mamy.
Ty, lustrzankę znalazłem.
Yo, mamy.
A, to ty, Pat.
Co robi, kurwa?
<laughs> Wystraszył się?
Przecież wiesz, że boty tak się nie skradają tutaj.
Widziałem po prostu czarny kształt, wiesz?
Kurwa, stał się patrzył.
Pontaj. Pontaj, to nie są pontaje.
Już. <laughs>
<laughs> I gdzie będzie ten? Gdzie będzie ten?
A ja nie wiem.
Jezu, się wysypują. Bo mi to amunicji zaraz zabraknie.
To przeładuj.
<laughs>
Możesz sobie zawsze z nich pozbierać amunicję, chociaż oni pewnie mają... Co oni mają za amunicję?
Mam pojemniczek.
A oni mają FMJ zwykle. Gdzie?
W biurze.
W tym głównym biurze?
Tak. O, one more. Widzi?
Gdzie? A tu.
I widzi.
Ale teraz ciężki będziemy. Ciężki będziemy!
Ale nie ma teraz skaka.
A ty amunicji nie zabrał takiej fajnej. A nie, to zwykła amunicja. Do czego? To M700.
Dolary.
To co, musimy się przebić na górę teraz, tak?
Luksusowy telefon, wisior, what? Ty, i ile oni mają kosztowności przy sobie?
Zabrał wszystko. Blokuje drogę.
Tak. Ach, chciałem przysprintować.
Aha. Ją mamy.
Ja mamy. To co, już chcesz wychodzić? Nie czyścimy tam wyżej?
No musimy wyczyścić wyżej, bo jak chcesz wyjść?
Nie da się przeskoczyć? Taki hot dog coś tam krzyczy.
Ja sobie przeładuję.
Przeładuj sobie.
Dobra.
Idziemy tam, gdzie skrzynki z brońmi są?
No, szukam właśnie. O, słyszę gdzieś chyba tutaj. Fontaj!
Tutaj. YBL sypialnia. Tu mam. To chyba to było, nie?
Sypialnia, no. Nie masz klucza?
No, ja do tego nie mam klucza.
No to nie mamy skrzynek.
A. Pat. Że to któryś z nich ma. Tam po krzakach łazi, słyszę.
Gdzie polazłeś?
A wyjście wyczyścić jedno. Ale uciekł. A tu lutuje.
Nie ma nic ciekawego.
Ziemniak ma. Amunicja do M700, amunicja do M700.
No, powinni dać opcję przytrzymania granatu przed rzutem. Takiego, wiesz, zamachu, przygotowania się.
No mogliby dać, ale nie ma.
Kurde, we wszystkich grach to jest i
Jo mamy! Jo mamy!
tam nic nie ma, do sypialni nie wejdziemy.
No nie.
Lipa.
Ja myślałem, że masz klucz do sypialni.
No i ja też myślałem, że ja mam klucz do sypialni.
No to musimy iść do wyjścia w takim razie, no.
Hamulec wylotowy AKM.
Pierwszego lepszego wyjścia i tyle.
A ciekawe, czy on się gdzieś nie respi tak, wiesz.
Nie, chyba nie.
A w tym ofisie, w biurze? Tam klucz się zawsze jakiś respił. Tym.
Tam się zawsze respi ten jeden i ten sam klucz do wyjścia serwisowego.
Tak? Are you sure about that?
No.
No dobra.
To gdzie?
Wychodzimy, nie?
Pierwsze lepsze wyjście gdzieś tam było, do płota, nie? Czyli w sumie to główne.
Tu możemy tędy możemy wyjść. Czy tędy?
To jest sypialnia.
Co?
A to jest które wyjście? A to serwisowe.
Te z budynku. Może stać chłop. No. Jak się ciemno zrobiło się? Co? What?
To się za chwilę jasno będzie robić, a nie ciemno.
O, lol. Nie otwierają się.
Ciekawe dlaczego. Po lewej?
Trzech to było! <laughs> Nie wiem, jeszcze jeden może żyć. Krwawie mocno.
Po co krwawisz?
Kurwa, ale dobrze, że ja mam coś, że ten 60-nabojowy magazynek pcham. <laughs> Kurwa. Ale tam puściłem sieczkę. Stałem w girę. W sumie to brzuch. Tu po prawej chodzisz koło mnie?
No, ja tu tuptam.
Dobra. Wychodzę. Mieli coś ciekawego?
Nie, ten nie ma nic. Ten w ogóle nic nie ma. No tak?
Do płota od razu, czy jeszcze chcesz ich tu poniszczyć?
Nie wiem, i tak nie mamy kluczy nigdzie.
No.
Może oni coś upuszczą, ale... Jesteśmy trochę przeciążeni, nie?
No to przeszkadza bardzo.
<laughs>
Ale zawsze... O nie! Blaku, chodź tu.
Co?
Styknij to.
O.
Nie wywaliło ci gry?
Nie.
A, <laughs> no dobra. No dobra.
Co, dziura?
No chyba tak. Tam do bramy się pchać. Nie, z tym pojemnikiem to nie. Halo?
Co robisz? <laughs> Tam go coś za nogi chwyciło, wciągło z powrotem.
<laughs>
Uwaga na drut kolczasty. Czego stękasz?
No bo mnie coś tam boli pewnie. Jakiś gira czy coś.
Gdzie idziemy? Lima 2 czy Night?
Dawaj do Night. Bliżej Night jest chyba, nie?
Jeden uj. Muszę się napić.
Pił.
Użyj. O!
Dobra, to do Lima. To skrzynkę dostaniemy. A masz miejsce na tą skrzynkę?
Jaką skrzynię? No, a to jest, ona mało miejsca zajmuje przecież. 4 kratki chyba? Albo 6.
Aha, bo to był ten do tego dobra. Bez sensu. Po co mi to?
Sprzedaż to jest warte dużo. Dużo, dużo. 7 kafli? Chyba?
A nie da się tej skrzynki włożyć do plecaka i jej mieć po prostu? Nie, nie da się, no bo plecak da się stracić.
Nie da się.
Ja sobie tak sobie wyobraziłem cały plecak wypełniony tymi skrzynkami i wszystkie itemy.
Tak, tak. To włóż plecak do plecaka i do tego plecaka jeszcze jeden plecak i później to jeszcze apteczkę i w tej apteczki jeszcze jedną apteczkę
To co tam, bo nawet O jest. O jest.
i tak na PvP pójść. <laughs> To tam chłop lutuje, tak otworzył plecak, w środku plecak.
<laughs> Tak co jest?
<laughs> Co jest?
Użyj sprintu.
No używam cały czas. Nie widzisz?
Nic nie daje. Tam już helikopter woła. Gdzie ty idziesz? Do beczki poszedł.
Do beczki. A co? I w beczce jest tuńczyk, dorary, liczi i dorary.
A dużo chociaż tych dolarów?
1000.
O!
Były dwie paczki po 500 parę. Ale teraz na śmigłowiec nie zdążę.
Nie zdąży tam.
Weź mu tam powiedz, żeby poczekał.
I jak tam pierwsza misja na kałachu?
Dobrze się strzela. Tak, jakiś taki mi się wydaje ultra cichy, jak się strzela.
No ultra cichy, tak, no bo to jest kałach, to nie wiesz, to radziecka technologia.
Radziecka technologia.
Pociski naprowadzane ręką Stalina.
<laughs> Idzie? Włącz słuchawki, bo nic nie słychać. No i co, idziemy oddać misję i... To chyba jedna z najdłuższych misji, nie? Bo ją robiliśmy w sumie ile? 2 dni, prawie że.
No. No bo klucza nie mieliśmy głównie do tego.
No. Pat.
I co nam zostało?